Nie ma rozstrzygnięcia i Pierwszym strzał po rzut karny Decathlon Zmierzą się zespoły Decathlon i ekipa Gaszowice. To już
Bramka prowadzi 2-0.
W tym drugim półfinale spotkań spotkań wieczornego trwało Przegranej i wchodzi do
W finale Biedronka Team pokonała po rzutach karnych IPA Gaszowice i to przedstawiciele tej ekipy mogli świętować końcowy triumf. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało. Początkowy fragment meczu to tak naprawdę wymiana ciosów z obu stron. Walkę w powietrzu wygrywał zespół z Gaszowic, ale na niewiele się to zdawało. Jeszcze w pierwszej odsłonie IPA mogła wyjść na prowadzenie, ale po strzale Jacka Heroka zabrakło kilku centymetrów. Zespół Biedronki tak naprawdę pierwszą groźną sytuację zamienił na bramkę. Świetnie odzyskana piłka na własnej połowie i jeszcze lepsza asysta. Kamilowi Durakowi nie pozostało nic innego, jak trafić do siatki. Na odpowiedź rywali nie musieliśmy jednak zbyt długo czekać. Do bramki Biedronki trafił świetnie spisujący się w tym turnieju Jacek Herok. Do przerwy zatem rezultat remisowy i wszystko miało rozstrzygnąć się w drugiej odsłonie. Po zmianie stron tak naprawdę żadna z ekip nie osiągnęła jakiejś znaczącej przewagi. Tym razem jednak to IPA wyszła na prowadzenie, a do siatki po raz drugi trafił Jacek Herok. Warto podkreślić także świetną asystę kolegi z zespołu. Zespół Biedronki, podobnie jak Gaszowice w pierwszej odsłonie, również nie potrzebował wiele czasu, by skutecznie odpowiedzieć. Na listę strzelców ponownie wpisał się Kamil Durak, który bramkarzowi IPY nie dał najmniejszych szans na interwencję. W końcówce meczu obie ekipy próbowały przechylić szalę na swoją korzyść, ale nikomu nie udało się już wpisać na listę strzelców.
Prowadzący to spotkanie Seweryn Elsner zakończył pojedynek i zarządził serię rzutów karnych. To właśnie ona miała wyłonić zwycięzcę. Jak było? Kto strzelił, a kto spudłował? Zobaczcie już teraz w naszym materiale.
Orzeł, reszka? Orzeł, kto trafi, ten decyduje, kto robi. Czy strzela, czy broni. Pamiętaj, orzeł właśnie reszka. Gdzie jest reszka? Strzelacie czy bronicie?
Tadek! Bronisz czy strzelasz? Bronisz pierwszy czy strzelamy? Tak jak było wcześniej, nie? Strzelamy, strzelamy.
Bramkarz Wisła Biedronka prowadzi w rzutach karnych 1-0. To piłka w siatce, ale obrońca pewnie broni i wyrównuje prowadzenie drużyna prowadzi. To dwóch jest bramkarz.
Biedronka Team zwycięzcą Decathlon Business Champions League 2016. Zwycięska ekipa miała spore powody do radości, a my z tego miejsca gratulujemy świetnie zorganizowanego turnieju. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Później wygrana w półfinale, no i wielki finał.
Gratuluję.